Witam serdecznie. Moim rozmówcą jest dzisiaj pan Janusz Lipiński, prezes Polskiego Stowarzyszenia Doradców Rynku Nieruchomości. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry.
Czy mógłby pan powiedzieć tam kilka słów na temat tego, jaka jest rola doradcy na rynku nieruchomości?
Doradca rynku nieruchomości to jest taki specjalista, który ma bardzo duże doświadczenie, co najmniej 10 lat pracy w danym sektorze rynku i który jest w stanie klientowi pomóc w bardzo szerokim zakresie jego pytań, które zadaje zwykle przy projektach na rynku nieruchomości.
A kto może zostać doradcą?
Każdy dobry specjalista pracujący na rynku nieruchomości, rzeczoznawca majątkowy, pośrednik, zarządca, prawnik, geodeta czasami, ale taki, który zdobył bardzo dobrą pozycję w swoim zawodzie, a jednocześnie umie patrzeć interdyscyplinarnie na dany projekt nieruchomościowy.
Super, dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
Dziękujemy.